Zapraszam Ciebie na odcinek. Kolejny odcinek z cyklu Ikony Kina.
I really think you should.
Każdy z nas marzy o wygodach. Z jednej strony szybkie wozy, zaś z drugiej szykowne garnitury i piękne dziewczyny. Tak jest i w tym przypadku, gdzie jeden człowiek, zbawiając ludzkość, ma przeróżne udogodnienia, ponadczasowe gadżety, wciągające wartkie akcje, a do tego on, Bond, James Bond, ze słynną licencją na zabijanie, o zmyślnym numerze zero zero siedem. Z okazji wybijającej dwudziestej piątej odsłony pod tytułem Nie czas umierać, zajrzymy do wnętrza dzieła, które przecież podbija swym urokiem publikę, zdobywa zwolenników i przeciwników, a także ciągle zaskakuje nas czymś nowym, aby widz mógł odkryć nieznaną dotąd przestrzeń, wyruszyć w podróż w nieznane. Wszystko sprowadza się do autora powieści dotyczących agenta M I sześć, stworzoną przez Iana Fleminga podczas jednej z wycieczek do nieprzypadkowej posiadłości o zmyślnej nazwie Golden Eye. Być może była to inspiracja podwaliny do zaistnienia jednego z filmów o tej samej nazwie. Sama postać natomiast została powołana do życia przy wykorzystaniu autentycznej osoby, amerykańskiego ornitologa. Jak sam to określił, uderzyło mnie, że to krótkie, nieromantyczne anglosaskie i do tego bardzo męskie nazwisko było tym, czego potrzebowałem, i tak narodził się drugi James Bond. Warto wspomnieć, że w tak znakomitej sadze pojawiły się różne czarne charaktery. Emblematycznym wydaje się być Blofeld, który nieraz nadepnął na przysłowiowy odcisk agenta zero zero siedem. Za każdym razem, gdy się pojawia na ekranie, widz odkrywa jego mroczną naturę. Za jego pomocą zginęły dla Bonda ważne osoby. W poprzednich częściach była to żona głównego bohatera, z czasem jednak okazało się, że była to dziewczyna i szefowa wydziału M I sześć.
Początkowe ekranizacje, a zarazem adaptacje książek z Seanem Connerym miały wywołać nie lada sensację. Sukces okazał się spory, do tego stopnia, że narodził się trend w popkulturze bondowski. Każdy chciał być taki jak on. Nic więc dziwnego, że wielu twórców muzyki coraz chętniej przystępowało do tak wielkiego projektu. U boku głównego bohatera występowały znane gwiazdy estrady, między innymi Tina Turner, Adele, A H A, Sam Smith czy Madonna. Sam Bond miał również wiele wcieleń. Zaszczyt przypadł niektórym aktorom, między innymi Sean Connery, Roger Moore czy choćby najnowsza gwiazda estrady Daniel Craig. Gwiazdy odegrały swoje role perfekcyjnie. Do tego stopnia, że do dziś są znani i lubiani przez grono fanów na całym świecie. Tym akcentem kończymy nasze zmagania z agentem zero zero siedem. Happy Birthday, James Bond. Zapraszam serdecznie na grupę recenzje filmowe oraz stronę Movies Hunters. To tyle, do zobaczenia, cześć!